Siema, z tej strony Kacper i to jest odcinek bardziej informacyjny, ale polecam go oglądać do końca, bo będzie giveaway. No to tutaj mamy pierwszego, Olivier Żmijewski. Polecam zasubskrybować, link powinniście mieć w opisie albo w komentarzach będę miał napisany. Polecam serdecznie, ponieważ będą tam filmy nagrywane. Teraz robię cięcie i przechodzę do innych kanałów, a na końcu będzie mój. I oczywiście giveaway. Drugie to jest Patryk Burzyński, czyli mój brat. Tutaj tego nie powinno być, nie będzie tutaj. Utwory playlisty. Będzie miał inaczej tutaj pokazane i to będzie Patryk Stunter. Też polecam, bo już jest film na kanale. Oczywiście wiecie, sponsorek. Sponsorkiem jestem. No i przechodzimy do najlepszego kanału, jeszcze lepszego ode mnie. Albo mogę nawet wpisać teraz. Strzegomscy rowerowcy. Czekaj, jak on to... Strzegomscy 3. Ale mi się to miało. To napiszę tylko Strzegomscy rowerowcy. Czekaj, już robię wam cięcie, kiedy to zrobię. I mamy tutaj kolejny kanał Strzegomscy Rowerowcy. Tutaj są filmy. No, ostatni był 5 dni temu. Dzisiaj nagrywaliśmy. Wyświetlenie takie średnie już robi. Tutaj moja zgoda, żeby mnie nagrywali. 200 wyświetleń. Tutaj ten z pierwszego filmiku. Tutaj jest mój filmik oczywiście. Polecam naprawdę ten kanał. No to przechodzimy do mojego kanału i giveaway. No i jesteśmy na moim kanale. No widzicie, oczywiście <clears throat> zasadami konkursu są takie rzeczy. Musicie zasubskrybować mój kanał. Wszystkich tych chłopaków, którzy byli tutaj. Mój brat będzie miał nazwę, no to wpisujcie tam szybko. Jeszcze ja, Strzegomscy Rowerowcy i Olivier Żmijewski. Powinniście mieć to wszystko albo w opisie, albo gdzieś.
Jeszcze moje statystyki. No 15 wyświetleń mi brakuje do 100, a wtedy robię takie filmiki, na przykład rowerowe, bo będę miał mało czasu. Coś tam jeszcze sobie ponagrywam. Trochę gamingu też będzie, oczywiście. Zmienię nazwę. Informacje. Informacje, no. I planuję do tego czasu wbić, zanim te wbiję 215 subów, to wbić te 2,5 tysiąca wyświetleń. I tutaj akurat bardzo mi mocno wyświetlenia spadają. Ostatnie wyświetlenia były takie dobre miesiąc temu, co był ten jako pierwszy giveaway. Albo moje Darcie się Spike. To też miało dużo wyświetleń, ale mój giveaway rozwalił system wynikiem konkursu prawie 200, a sam giveaway 300 prawie dochodziło. Mityk i lega, co z tego wyjdzie. Wyniki były rozstrzygnięte. Tylko nie nagrałem osoby, która to wygrała. No niechcący zapomniałem. No. I ja kończę ten odcinek. Pamiętajcie zasubskrybować tych wszystkich chłopaków, bo takie filmy się z nimi szykują. Takie filmy. Będziemy nagrywać, ale będziemy mieli przerwy zimowe. Ale będą filmiki się często pojawiały. No. Do następnego razu. Cześć. Nie zapomnijcie o giveawayu.